Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu, jaki nowy rozdział otwiera się w Waszym życiu i czego możecie się w nim spodziewać. Dzisiaj do wyboru są dwie grupy, grupa numer jeden i grupa numer dwa. Wybierzcie proszę tę talię, która bardziej Was do siebie przyciąga. Czytanie jest czytaniem bezterminowym, więc będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie i jest to także czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Zanim przejdę do czytania, chciałabym podziękować za wszystkie komentarze, subskrypcje, lajki. Jest mi bardzo miło, że dajecie znać, jak te czytania z Wami rezonują, czy Wam się podobają, czy nie. I jeżeli ten film będzie Wam się podobał, to również będzie mi miło, jeśli dacie znać w komentarzu i zostawicie lajka. No dobrze, przechodzę w takim razie do grupy numer jeden. Grupa numer jeden. Zobaczmy, jaki rozdział otwiera się w Waszym życiu i czego w tym nowym rozdziale możecie się spodziewać. Jaki nowy rozdział otwiera się dla grupy numer jeden? Za dużo kart. Ok. Zobaczmy. Mamy kartę pazia buław, dziewiątka buław i ósemka buław. Ok. A na spodzie jest cesarz. No dobrze, grupa numer jeden. Nowy rozdział, który się dla Was otwiera, myślę, że będzie pełen pasji, będzie pełen ekscytacji, pełen, mam wrażenie, jakiejś też kreatywności i takiego wychodzenia z inicjatywą z Waszej strony. Ten nowy rozdział, w którym się znajdziecie, nowy rozdział Waszego życia, to będzie taki moment, w którym Wy zapragniecie trochę więcej ognia <laughs> w swoim życiu, tak dosłownie, dosłownie może nie, ale tak po prostu będziecie chcieli znaleźć sobie jakieś takie, jakąś albo pasję, albo hobby, albo jakieś zajęcie, albo po prostu coś, co wprowadzi więcej, um, więcej takiej um, iskry w Wasze życie. Być może teraz czujecie, że to życie sobie tak płynie z dnia na dzień, ale czegoś jakby Wam brakowało i mam takie poczucie, że Wy będziecie szukać, no właśnie, tego takiego, tej, tej iskry, tak? Czegoś, co sprawi, że będziecie chcieli um, wstawać rano z uśmiechem, tak? Czyli to wyjdzie po prostu z Waszej inicjatywy. Będzie być może jakaś taka oferta, która się pojawi. Może to dotyczyć także kwestii zawodowych, tak? Czyli może w pracy zawodowej pojawić się jakaś nowa możliwość rozwoju, coś, Coś, co będzie Wam na przykład zaproponowane przez Waszego szefa, ale może to także być związane z na przykład firmą rodzinną i tutaj figura ojca może mieć duże znaczenie, tak? Czyli na przykład właśnie może się pojawić jakaś propozycja, czy to od szefa, czy to od ojca, ewentualnie od partnera, który jest bardzo stabilny materialnie, który też na przykład swoją własną firmę prowadzi. To może mieć też coś wspólnego z tymi osobami, jeżeli takie są w Waszym życiu, a jeżeli nie, to ta pasja i ta iskra, której będziecie szukać i którą ostatecznie znajdziecie i za którą pójdziecie w swoim życiu w taki szybki i zdecydowany sposób, będziecie zdeterminowani do tego, żeby pójść w tym kierunku, bo będziecie widzieć w tym potencjał, to też doprowadzi Was właśnie do takiej stabilizacji życiowej i do takiego miejsca, w którym będziecie czuli, że no dobrze, jest ta iskra, a jednocześnie właśnie macie taką stabilizację i komfort w życiu. Będzie tutaj też dużo właśnie stabilizacji, takiego mm, budowania czegoś właśnie bardzo trwałego, czegoś, co przez wiele, wiele lat później jeszcze będzie dawało Wam korzyści, będzie przynosiło Wam korzyści. Natomiast tutaj też czuję, że może przyjść do Was jakaś wiadomość właśnie odnośnie, mm, odnośnie jakiejś inicjatywy, jakiegoś nowego projektu, jakiejś nowej ścieżki działania. I Wy się możecie na początku wzbraniać albo zastanawiać się nad tym, natomiast ostatecznie myślę, że podejmiecie tutaj właśnie decyzję, żeby pójść za tym, żeby spróbować, bo to będzie coś bardzo ekscytującego i tak jak mówię, może to ostatecznie właśnie przynieść takie duże, dużą stabilizację w Waszym życiu. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co jeszcze, jaka jest jeszcze kolejna wiadomość, czego możecie się jeszcze spodziewać w nowym rozdziale swojego życia, albo jaki nowy rozdział w ogóle do Was zmierza. Zobaczmy. Mamy dziewiątkę mieczy. Jest trójka mieczy. Mhm. Mhm, diabeł. Na spodzie mamy umiarkowanie. Ok. No dobrze, widzę tutaj taką energię, w której Wy jesteście zmartwieni, e, zranieni przez jakąś um, toksyczność, która ma miejsce w Waszym życiu, czyli albo kontakt z kimś toksycznym, albo jakieś nałogi, coś, co w jakimś stopniu właśnie jest dla Was po pierwsze takie budzące niepokój, ewentualnie może to Wam pomagać w takim stanie, kiedy jesteście zestresowani albo zaniepokojeni. Natomiast tutaj też widzę, dla większości z Was może to dotyczyć osoby, która właśnie jest w Waszym życiu, ale jest ma negatywny wpływ na Was, ta osoba. I widzę tutaj ten nowy rozdział, który się dla Was otwiera. To jest rozdział, w którym sytuacja się ustabilizuje, w którym dojdzie do pewnego rodzaju harmonii, balansu, jeśli chodzi o te relacje, jeśli chodzi o to uzależnienie. Tak jakbyście mm, wyszli na prostą, tak jakbyście poradzili sobie z czymś, co było właśnie dla Was takie bardzo trujące wręcz, co łamało Wam serce, co spędzało Wam sen z powiek. To tutaj przyjdzie taki spokój, przyjdzie harmonia. Także jeżeli to jest Wasza historia, to myślę, że tutaj wszystko będzie właśnie zmierzało ku uleczeniu i wprowadzeniu takiej, mm, takiego balansu w Waszym życiu. Tak, no tutaj jest tego typu historia i nic więcej, nic więcej tutaj nie czuję. Także jeżeli były jakieś uzależnienia, jeżeli była jakaś osoba, która być może Was w jakimś stopniu ograniczała, to to się zmieni. I Wy zdacie sobie z tego sprawę, że już nie chcecie być jakby zamknięci w klatce, czy tutaj w jakimś takim ograniczeniu żyć. Będziecie chcieli być wolni, będziecie chcieli, żeby Wasze życie płynęło swobodnie, żeby tutaj decyzja była w Waszych rękach. I myślę, że zdacie sobie sprawę właśnie z tego, jak wiele nerwów, jak wiele takiego bólu czujecie w związku właśnie z tym nałogiem, z jakąś um, taką toksycznością, która ma miejsce w Waszym życiu, z jakimiś ograniczeniami. I sami stwierdzicie, że będziecie chcieli się uwolnić i uleczyć. I tutaj Wszechświat Wam pomoże w tym. Będzie tutaj wsparcie ze strony Wszechświata. Jeżeli zdecydujecie się na jakiś ruch, na jakiś krok, to sprawy będą się toczyły właśnie z korzyścią dla Was i dojdzie do tego uleczenia, do tego uwolnienia, także znowu poczujecie właśnie w Waszym życiu spokój i że wszystko, wszystko jest dobrze. Także tutaj tego typu historie mi się pokazują dla grupy numer jeden. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało, czy któraś z tych historii to jest coś, co Was dotyczy, czy wybraliście w ogóle tę grupę. Będzie mi miło, jeśli zostawicie komentarz i lajkę i do zobaczenia następnym razem. Ok, grupa numer dwa. Jeżeli wybraliście tę talię, to jest Wasze czytanie i zobaczmy sobie, jaki nowy rozdział otwiera się dla Was. Co w tym nowym rozdziale Waszego życia może się pojawić? Jaki nowy rozdział dla grupy numer dwa? Hmm. Dobra, mamy energię wisielca. Jest karta świata.
Mhm, piątka mieczy. Ok, i as kielichów na spodzie. Dobrze, dobrze. Grupa numer dwa. Hmm. Tutaj widzę jakby z powodu jakiegoś być może konfliktu, konfliktu waszego z drugą osobą albo waszego wewnętrznego konfliktu, czyli tutaj są dwie opcje, albo po prostu była jakaś konfrontacja z drugą osobą, albo wy po prostu mieliście jakiś taki swój wewnętrzny konflikt. W każdym razie tutaj było jakieś zawieszenie w jakiejś relacji, w jakiejś sytuacji. Natomiast ta energia dobiega końca. Tutaj się zamyka ten cykl zastoju i otwiera się właśnie zupełnie nowy początek. Mam takie poczucie, że no może to dotyczyć relacji i w sumie tak bardziej to czuję właśnie, jeśli chodzi o relacje. Czyli albo byliście z kimś pokłóceni i był dystans między wami, była odległość między wami i nie było jakichś wyjaśnień być może, albo nie było, nie było kontaktu. Natomiast tutaj ten cykl się zamyka i zaczyna się zupełnie nowy początek. Może to być początek w ogóle z zupełnie nową osobą, albo z tą osobą, z którą właśnie był jakiś konflikt, albo była ta przerwa. Zaczyna się zupełnie coś nowego, zupełnie nowy start. Tak jakbyście, mm, no właśnie, przegadali to, to, co do tej pory się działo i otworzyli się na nowy początek. Jakbyście dali sobie jeszcze szansę. Mimo tego, co do tej pory się wydarzyło, czyli albo jakiegoś takiego konfliktu między wami, albo konfliktu waszego, takiego wewnętrznego. Cokolwiek, którakolwiek to nie jest opcja, to mam takie poczucie, że właśnie no, zmienia się ten stan ciszy, takiego zawieszenia yy, i to się kończy. I powstaje przy tym właśnie decyzja, że um, zacznijmy jeszcze raz, spróbujmy jeszcze raz. I tutaj będzie szansa na to, żeby właśnie te uczucia, które były też być może zawieszone, które nie były do tej pory okazywane, żeby one tutaj też no, stanowiły bardzo taką istotną rolę w tej relacji. Natomiast um, widzę też tutaj potencjał do tego, że jeżeli nie było jakiego, jakiegoś takiego konfliktu czy zawieszenia z jakąś osobą, to może przyjść do Was zupełnie ktoś nowy. Pojawi się jakaś zupełnie nowa osoba, która właśnie obudzi w Was te romantyczne uczucia, przy której poczujecie, no właśnie, szybsze bicie serca, które wzbudzi w Was uczucia, które już od być może dłuższego czasu były uśpione. Być może Wy czekaliście na to, aż w Waszym życiu ktoś się pojawi. I to też budziło w Was jakiś taki niepokój, jakiś taki wewnętrzny konflikt i taką burzę myśli, tak? Kiedy ktoś się pojawi w moim życiu.
to ten nowy rozdział, który się dla Was otwiera, to jest właśnie rozdział, w którym będzie ta osoba, będą te nowe uczucia. I będzie można tworzyć coś właśnie takiego z ogromnym potencjałem na przyszłość. Ten stan tego zawieszenia się zakańcza w każdym razie, jakiejś stagnacji. Jeżeli tutaj było potrzebne uleczenie, to to uleczenie też tutaj widzę, że mm, dobiegło końca, tak? Czyli jeżeli Wy się uleczaliście, to tutaj już jest ten etap zamknięty, już jesteście jakby gotowi na to, żeby otworzyć się na nowy cykl uczuciowy, romantyczny. Także tutaj ten pierwszy przekaz dotyczący nowego rozdziału jest bardzo mocno związany z życiem uczuciowym. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co jeszcze zmierza do grupy numer dwa. Jaki jeszcze rozdział otwiera się dla grupy numer dwa? Mamy tutaj cesarzową. Co jeszcze dla grupy numer dwa? Mhm. Ósemka kielichów, rycerz pentakli i na spodzie mamy trójkę buław. Ok. Być może przed Wami jest jakaś podróż, może być przeprowadzka, może być to związane właśnie z zamknięciem jakiegoś cyklu za sobą, zostawieniem czegoś za sobą. Natomiast no właśnie, tutaj jest jakaś energia ruszenia naprzód, czekania aż, no, że tak powiem, ostatnie rzeczy będą już dopięte na ostatni guzik, żebyście Wy mogli na przykład wyruszyć w ten nowy początek. Ale to, co widzę, tutaj jest energia żeńska, która będzie miała bardzo duże znaczenie w tym nowym rozdziale, czyli energia otwarta na przyjmowanie. Przyjmowanie pomocy, przyjmowanie miłości, otwieranie się na, na swoje uczucia, na swoje emocje, także też taka wrażliwość na, w ogóle taka wewnętrzna wrażliwość, ale też mam takie poczucie, że właśnie wrażliwość na przykład na obcowanie z naturą, tak? Czyli będziecie być może w tym nowym etapie mieli potrzebę więcej czasu spędzania na łonie natury, gdzieś jakieś spacery, mm, ale właśnie ta taka łączność ze swoimi emocjami i w ogóle tak z naturą, ze światem, z drugim człowiekiem tutaj um, będziecie czuli takie ogromne połączenie i chęć bycia tu i teraz, też coś takiego czuję. Um, tak jakbyście chcieli w tym nowym rozdziale zacząć żyć chwilą i cieszyć się chwilą.
Tutaj może być e, taka energia właśnie rozpamiętywania czegoś, e, jeszcze przez jakiś czas przynajmniej, jakiejś przeszłości, jakiegoś czegoś, co za sobą zostawiacie. Być może teraz właśnie się kończy dla Was też jakiś etap e, i w związku z tym na przykład jest jakaś podróż, jakaś przeprowadzka i zostawiacie coś za sobą. Tutaj jeszcze przez jakiś czas będzie właśnie ta energia takiego mm, sentymentu i takiego być może właśnie stania w progu i zastanawiania się, czy to jest na pewno dobra decyzja. Natomiast e, ostatecznie zauważycie, jak wiele korzyści płynie z tego, że wyruszacie naprzód. Bo właśnie połączycie się z tą swoją żeńską energią, czyli właśnie bardzo mocno poczujecie siebie e, i swoje emocje. I będziecie tak sukcesywnie do przodu, krok po kroku się poruszać. Jeżeli wyznaczycie sobie jakieś cele, czy to na przykład właśnie związane z tymi podróżami, czy jakiekolwiek inne cele w waszym życiu, to będziecie krok po kroku um, tak zgodnie z planem, który sobie stworzycie. Jeżeli nie ma tego planu, to warto sobie go tutaj zbudować i mieć oczy otwarte, tak? I rozglądać się na ewentualne okazje, które mogą się pojawić, bo też mam takie poczucie, że może się po drodze, w trakcie właśnie tego przejścia, tego momentu przejścia, tak? Z tego starego cyklu do tego nowego rozdziału, może się dużo okazji takich bardzo ciekawych pojawić na waszej drodze, które będą dla was bardzo wspierające, które będą dla was bardzo korzystne. I dlatego tutaj lepiej jest poruszać się powoli, a nie tak gwałtownie do przodu przejść, że tak powiem, ku temu nowemu rozdziałowi, bo mm, będziecie mieli okazję skorzystać z jakiejś bardzo ciekawej oferty, z jakiejś możliwości. Jeżeli będziecie się szybko poruszać, to może Wam to umknąć, możecie tego nie zauważyć. A poruszając się tak spokojnie, powoli, kroczek po kroczku, ale stale do, do przodu, tutaj jest jakiś potencjał. Też mam wrażenie, że właśnie tak stopniowo będziecie poznawać tę energię żeńską w sobie. Bez względu na to, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, bo tak naprawdę te energie męska i żeńska powinny być um, harmonijne, tak? W każdym z nas powinno być trochę męskiej, trochę żeńskiej, więc mam takie poczucie, że właśnie krok po kroku będziecie, jeżeli nie było tego kontaktu z emocjami, czy na przykład jakiegoś takiego czuję też medytowania na przykład, czy jogi, czy jakiejś takiej innej um, metody pracy z ciałem, ale tak, także właśnie z, ze swoją duchowością, ze swoim wnętrzem, to tutaj będzie okazja do tego, żebyście właśnie stopniowo siebie poznawali. I zupełnie nowy początek. Ale zauważycie, stojąc jeszcze tak właśnie na, na pograniczu tego starego i nowego rozdziału, e, zobaczycie ten potencjał, który na Was czeka i pójdziecie za tym i zauważycie z czasem, że warto było, że to, to była dobra decyzja. Także grupa numer dwa. Dla Was jest taki przekaz. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz. I do zobaczenia następnym razem. Hej!